Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa. Tak się składa, że całkiem niedawno, a konkretnie dziewiętnastego września, obchodziłem swoje okrągłe trzydzieste urodziny, także jestem już bardzo starym człowiekiem. Dlatego w tym materiale chciałem się pochwalić przed wami moją nową kolorową zabawką. Słuchajcie, no nie, nie wrzucałem celowo tego filmu właśnie w dzień urodzin, nie chciałem, żeby to wyglądało jak żebranie o życzenia czy coś w tym stylu. Nie o to tutaj chodzi. E, chciałem właśnie podzielić się takimi pierwszymi wrażeniami z używania, powiedzmy, czy grania właśnie na, na tej konsolce Nintendo Switch, gdyby ktoś nie rozpoznawał. I jest to sprzęt, na który ostrzyłem sobie zęby od bardzo, bardzo dawna. Tylko że, wiecie, ja mam całkiem sporo napoczętych albo nawet jeszcze nierozpoczętych gier na PlayStation cztery. Zresztą PlayStation cztery mi się używa bardzo fajnie, jeśli na czymś gram, no to cały czas na tej konsoli. Tylko że no, doszedłem do wniosku, że w sumie, kurczę, na co mi nowa konsola, jeśli mam jeszcze nierozpoczęte gry na konsoli, którą miałem do tej pory, czy ja w ogóle będę miał czas, żeby na tym grać, czy ja potrzebuję takiego sprzętu, czy warto na niego w ogóle wydawać kasę. No i tak po prostu walczyłem z myślami, walczyłem z myślami, miesiące mijały, a ja ciągle sobie tego Switcha nie kupiłem. Dlatego też moja cudowna dziewczyna razem z równie cudownymi gośćmi mojej imprezy urodzinowej postanowili się zrzucić i mi taką konsolę zakupić, za co jestem strasznie wdzięczny, bo no, mój dylemat w tym momencie przestał istnieć, a ja mogę się cieszyć właśnie Switchem. Także dziękuję bardzo. Wszyscy obecni, którzy byli na tej imprezie i wiedzą, że o nich mówię, również wam bardzo dziękuję. Jestem totalnie, totalnie wdzięczny. No i słuchajcie, miałem okazję się już troszkę tą konsolą pobawić. Może odpalę ekran, żeby nie było. I moje wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Ja w ogóle od samego początku bardzo mi się idea Switcha podobała. Idea konsoli, która jest jednocześnie przenośna, ale jak trzeba grać na niej stacjonarnie, czy chce się grać stacjonarnie, to też można. Ja przede wszystkim preferuję właśnie granie w ten sposób po prostu, no jak na konsoli przenośnej. Wygoda płynąca z położenia się na łóżeczku i graniu sobie po prostu w naprawdę jakiś fajny, rozbudowany tytuł z ekranem zaraz przed twarzą, no jest nieporównywalna do niczego. Natomiast oczywiście w zestawie mamy też akcesoria, które pozwalają nam cieszyć się Switchem jak standardową stacjonarną konsolą. Jest dock, do którego możemy wygodnie sobie wkładać tę konsolkę, aczkolwiek ten dock no to jest plastikowy, po prostu mało skomplikowany. Nawet ten, ta szyna do wkładania konsoli jest, no nie, no nie wygląda zbyt solidnie ani stabilnie, wygląda jak coś, co się będzie wyrabiać albo jeszcze gorzej rysować ekran, także w pierwszej kolejności będę musiał sobie kupić jakieś tutaj e, jakieś szkło na ten ekran albo jakieś po prostu ochronkę, tak samo jak zresztą pokrowiec na samą konsolę. Jest też coś, co ma nam służyć tutaj za zrobienie takiego prowizorycznego pada z Joy-Conów, które oczywiście są tutaj wypinane z konsoli. Zresztą możemy grać również tak jak Wiilotami na, na Wii. Słuchajcie, ja generalnie bardzo lubię Nintendo. Nie jestem jakimś wielkim fanem, który miałby wszystkie konsole, grałby we wszystkie gry i tak dalej, ale generalnie z dużą sympatią patrzę na działania tej firmy na rynku. Już od bardzo dawna GameCube jest chyba moją ulubioną konsolką z tamtejszej generacji, mimo że oczywiście ma znacznie mniej gier i jest mniej zaawansowany technologicznie niż na przykład PlayStation dwa, ale zawsze bardzo podobał mi się jego kształt, podobały mi się te małe dyski, miał zawsze bardzo fajnego pada, który wydaje mi się jest jednym z najwygodniejszych, jakie kiedykolwiek miałem w rękach. Sporo godzin spędziłem przy GameCube grając w różne gry. Potem było Wii, które no nie przypada mi do gustu tak bardzo, ale no nie mogę nie docenić tego pomysłu z kontroler- kontrolerami ruchowymi, które lepiej lub gorzej były wplatane do tych także nie, nie tylko imprezowych gierek, ale no sam sukces tej konsoli no, świadczy o tym, że był to bardzo interesujący pomysł. I nawet Wii U, które no, było krytykowane przede wszystkim za swój marketing, wydaje mi się, że motyw z konsolą posiadającą duży ekran dotykowy jest no, godny powtórzenia. Tam po prostu wykonanie nie było na miejscu, plus no, zawiódł też marketing. Natomiast też byłem posiadaczem trzy D S a i również bardzo mi się ta konsolka podobała. Wcześniej miałem, e, zdaje się, też Game Boya Advance'a. Ominął mnie tylko D S, ale nawet tam wydaje mi się, że motyw z drugim ekranem też został całkiem fajnie zainkorporowany, aczkolwiek oczywiście były też gry, gdzie no, to tylko przeszkadzało zamiast pomagać, jak chociażby te Zeldy na, na D S-a, gdzie sterowanie odbywało się za pomocą rysika na ekranie, co było kompletnie bez sensu. Podoba mi się to, że Nintendo kombinuje, że wprowadza te innowacje, które nie zawsze oczywiście są odpowiednim rozwojem dla branży, powiedzmy, czasami to jest po prostu ślepa uliczka, ale podoba mi się, że kombinują. I to, co mi nie ujęło bardzo przy Switchu, to, że Switch też ma ten swój gimmick, oczywiście polegający na tym, że możemy zdejmować te Joy-Cony, możemy mieć konsolę przenośną, stacjonarną, możemy grać we dwie osoby na jednej konsolce, grać solo i tak dalej, i tak dalej. Ale jest to gimmick, który nie wydaje się tylko właśnie jakimś tam bonusową pierdołą, która ma tylko i wyłącznie zastosowanie w paru gierkach, ale czymś, co faktycznie w tym momencie wpływa troszkę na rynek, bo sprawia, że Nintendo pozycjonuje się w kompletnie innym miejscu niż swoja konkurencja, niż, niż Sony czy, czy Microsoft ze swoimi konsolami. Także wydaje mi się, że bardzo fajnie, że w tym kierunku Nintendo poszło, wykorzystało ten swój zmysł do innowacji, do tego, żeby po prostu stworzyć bardzo ciekawy, wygodny i praktyczny sprzęt. Coś, co czego nie można było do końca powiedzieć o poprzednich sprzętach, ale w tym wypadku wydaje mi się, że idea jest super i wykonanie również. To, co mi się generalnie też podoba tutaj, to to, że no to jest bardzo prosty sprzęt. To znaczy prosty w tym względzie, że nawet jak odpalimy właśnie konsolę zaraz po wypakowaniu z pudełka, to w zasadzie nic tu nie ma. Mam oczywiście te e, pozycje tutaj do e, gier czy aplikacji, ale zasadniczo nie ma tutaj żadnych pierdół, żadnych, wiecie, dodatkowych minigierek, jakichś rzeczy, które by nam tutaj zawalały, powiedzmy, to menu. I bardzo dobrze, bo jest to jednak konsola do grania. Fajnie, że jest YouTube, no bo no, powiedzmy od czasu do czasu chce się coś obejrzeć w formie wideo, natomiast zupełnie, tak jak czytałem parę opinii w sieci, że o, nie ma Netflixa, nie ma przeglądarki internetowej, nie ma jeszcze czegoś tam. Zupełnie mi tego nie brakuje i tak mam w ręku, czy raczej pod ręką cały czas telefon, gdzie tego typu rzeczy sprawdza sobie znacznie wygodniej. Nie ma tutaj aplikacji facebookowej czy twitterowej, natomiast można się z nimi połączyć, kiedy chce się na przykład wysłać screen czy coś w tym stylu. Natomiast zupełnie nie, nie odczuwam potrzeby, żeby tutaj były jakieś inne pierdoły, kiedy jest to konsola przede wszystkim do grania, która umożliwia jednocześnie, tak jak to jest w nowoczesnych konsolach, zapisywanie, łatwe, łatwe zapisywanie screenów czy, czy krótkich materiałów wideo. Jedyna rzecz, której mi troszkę tutaj jednak brakuje, która myślę, że mogłaby się tu znaleźć, aczkolwiek no nie jestem pewien, czy technikalia na to pozwalają. Może w doku by dało radę to zrobić. To jest streamowanie bezpośrednio z konsoli. Coś, co potrafi PlayStation, co potrafi Xbox, co potrafi moja Nvidia Shield na przykład, która też nie jest jakimś super rozbudowanym urządzeniem. Zdaje się, że Switch tego nie ma. Może jeszcze po nagraniu sprawdzę, żeby się upewnić, ale wydaje mi się, że tego nie ma. No i powiedzmy zapisywanie wideo mogłoby być troszkę lepsze, to znaczy klipy mogły być trochę dłuższe, ale szczerze mówiąc do postowania tego po prostu w mediach społecznościowych jak najbardziej wystarczy. Jedyna gra, jaką póki co posiadam, to jest The Legend of Zelda Breath of the Wild i jest cudowna. Nie będę się na razie rozgadywał może, bo jeszcze jestem bardzo wcześnie w tej grze. E, Dopiero co odwiedziłem dwie wioski, Kakariko i tę drugą na H. W każdym razie gra jest naprawdę super. Wiecie, że ja lubię generalnie gry z otwartym światem, lubię gry, gdzie można się oszwędać, robić jakieś sidequesty i tak dalej. Ale to, co mnie szczególnie tutaj ujęło, to to, że to jest kompletnie inny rodzaj gry niż te, które zwykle ogrywam, niż te wszystkie asasyny i tego typu rzeczy. No to jest gra, która nic, niczego ci nie mówi bezpośrednio, nie mówi ci idź tam, zrób to, teraz idź tu i tak dalej. Nie daje ci tutoriali na absolutnie wszystko. Masę rzeczy, masę rzeczy musisz po prostu wykombinować samemu i gra często podsuwa ci jakieś wskazówki, ale robi to w taki sposób, że sam się musisz tego nauczyć, sam musisz dojść do pewnych rzeczy, jak wykorzystywać niektóre elementy otoczenia, w jaki sposób z nich korzystać, czego szukać, gdzie iść i tak dalej. Premiuje przede wszystkim właśnie szwendanie się po okolicy, wyszukiwanie jakichś rzeczy. Bardzo podoba mi się po prostu to podejście, jakie, jakie ludzie w Nintendo tutaj mieli do gracza, no nie traktowanie go jak idioty, dania mu tej piaskownicy do zabawy i oddanie oczywiście zabawek do tego, żeby zwyczajnie no, odkrywać masę rzeczy samemu. Póki co bardzo mi się to podoba, bardzo, mam dużo frajdy w związku z właśnie przemierzaniem tego świata. Ja mam doświadczenie, powiedzmy, jakieś tam z Zeldami. To nie jest tak, że to jest pierwszy tytuł Legend of Zelda, w jaki gram, bo grałem w sporo klasycznej, grałem w Ocarinę oczywiście, grałem w... Ostatnia Zelda, w jaką grałem, no to była Link Between Worlds na trzy D S a, która była moim zdaniem fantastyczna. Ale to jest jednak troszkę już inny tytuł, trochę inne podejście jest oczywiście do dungeonów, którymi tutaj są shriny rozsiane po świecie. No są jeszcze cztery takie duże dungeony, czyli te Divine Beasts, do których jeszcze nie dotarłem. Także no, jest tutaj sporo elementów, które ja zawsze lubiłem w Zeldach, czyli właśnie rozwiązywanie zagadek, kombinowanie, używanie przedmiotów, które się zdobywa wcześniej do różnych właśnie zagadek logicznych. Są te wszystkie elementy, które są takie bardzo charakterystyczne, typu właśnie szukanie jakichś wróżek, powiększanie swojego ekwipunku, ale jednocześnie właśnie łączy to z mechanikami, które możemy znać ze współczesnych gier, co sprawia, że no to nie wydaje się zupełnie archaiczne, a czasami tak z Zeldami mogło być. No i wydaje mi się, że to jest w ogóle niesamowite, że Zeldom, które do tej pory zawsze polegały na bieganiu od dungeona do dungeona, zupełnie nie zaszkodziło otwarcie świata. To świetnie działało w A Link Between Worlds, gdzie można było sobie w dowolnej kolejności zwiedzać dungeony. Jak i w ogóle tutaj, gdzie wydaje się to kompletnie naturalnie pasować do tego świata. Także jestem pod ogromnym wrażeniem, bardzo mi się podoba. I wiedząc, że jest to gra no, na dobre sto godzin, jeśli nie więcej, a ja bardzo lubię chodzić po prostu i, i, i zwiedzać świat, no to wydaje mi się, że to będzie tytuł, który spokojnie będę sobie grał aż do, nie wiem, końca roku prawdopodobnie, kiedy zresztą mają wyjść nowe Pokémony, które też się tutaj nastawiam i ostrzę sobie zęby. Na pewno w dalszej kolejności będę chciał sobie zagrać w Super Mario Odyssey na przykład, albo w Super Mario Maker dwa, żeby mieć dostęp do tych wszystkich poziomów robionych przez fanów. O, i właśnie, czekam oczywiście jeszcze na Luigi's Mansion trzy, bo grałem w dwójkę na trzy D S-ie, była super, więc tym bardziej będę chciał sobie pograć także w trójkę. No, także to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o moje takie wstępne wrażenia. Myślę, że za jakiś czas, nie wiem, parę miesięcy myślę, bo, bo będę chciał zrobić to porządnie. Chętnie podzielę się swoimi wrażeniami w formie jakiegoś bardziej już konkretnego materiału. Myślę, że spróbuję w nim odpowiedzieć na pytanie, czy Shield jest po prostu dobrym sprzętem dla kogoś, kto no, nie siedział nigdy, z, nie był nigdy związany jakoś bardzo ze sprzętami Nintendo, ma już na przykład PlayStation cztery, albo gra na P C, albo na czymś. I czy Switch po prostu sprawdza się jako dodatkowy, kolejny sprzęt, czy powiedzmy jego rola nie pokrywa się z żadnym inną konsolą, czy no jest czymś, co zwyczajnie warto wówczas posiadać. Słuchajcie, jeśli macie Switcha, jeśli macie jakieś swoje wrażenia, dajcie znać koniecznie w komentarzach, jeśli macie jakieś protipy, jeśli macie jakieś rady odnośnie, nie wiem, Um, utrzymywania tego sprzętu w dobrej kondycji, też dajcie znać. No i rekomendacje growe oczywiście też chętnie przyjmę, ewentualnie jakieś tytuły, na które bardzo czekacie.
Natomiast tak jak wspomniałem w opisie, wrzucę wam jeszcze mój friend code, więc jak chcecie, no możecie mnie dodać. Nie sądzę, żeby Switcha miało tak dużo osób jak PlayStation cztery, więc tutaj akurat pewnie będę dodawał po prostu wszystkie chętne osoby do mojej listy. Także to by było na tyle. Żegnam się w takim razie z wami i to jest mój link. Zafarbowałem mu szatę, którą kupiłem, ona była czerwona, ale zafarbowałem ją na zielono, żeby było bardziej legitnie, a potem znalazłem czapkę, która jest czerwona, ale w sumie nawet pasuje. No dobra, słuchajcie, bo się rozgadałem. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.